Zaczynamy od e, takiego programu, który z powodzeniem może zastąpić znanego Corela. Program do grafiki wektorowej, który nazywa się Affinity Designer. Mam nadzieję, że pobraliście sobie tutoriale. Przepraszam, pobraliście sobie wersje testowe dziewięćdziesięciodniowe. Natomiast ja postaram się pokrótce kilka takich tutoriali przygotować, żeby, żebyśmy mogli na czymś pracować, żebyście mogli swoje projekty wykonywać. Jest on bardzo zbliżony do Corela, stąd też myślę, że nie będzie jakichś wielu trudności, ale jednak pewnymi rzeczami się różni, pewnymi na plus, pewnymi na minus. No to już kwestia, kto co lubi. Zaczniemy od nowego, od nowej powierzchni, od no, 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 nowej, nowego ekraniku, dokumentu. Proszę się przyjrzeć tym, które mamy dostępne. Możemy ustawić sobie pod kątem strony, fotografii. Nas będzie interesować na przykład wydruk. Ja zwykle wybieram A cztery, taki do ćwiczeń. No i od tego zaczynamy. Podobnie jak w Corelu możemy tutaj po prawej ustawiać sobie warstwy i powiedzmy, że dodam trzy warstwy. Możemy sobie też pracować bez tych warstw, ale łatwiej jest z warstwami. I zaczniemy od narysowania czegoś prostego przy pomocy figur. Czworokąt. Czworokąt. OK. Co z tym czworokątem możemy zrobić? Oczywiście przesuwać, obracać. Zobaczcie, narysowałem już dwa czworokąty. Trzeci, to wszystko mamy w tej warstwie. Bardzo fajnie się nam to ustawia. No i jeżeli chciałbym się pozbyć, to wiadomo, bierzemy sobie Move Tool i delete'em pozbywamy się kolejnych niechcianych elementów. Czworokąt, który możemy obracać, domyślnie obraca się wokół środka. Natomiast jeżeli chcemy go obrócić względem jakiegoś narożnika, to musimy zejść tutaj na dół i, i zająć się, zająć się tymi narożnikami. Czyli tak, no podświetlamy. Ustawimy sobie na przykład, że będę chciał obracać względem tego prawego górnego narożnika. No i siup, huśta mi się, mogę przemieszczać. Mogę sobie również pochylać w jedną czy w drugą stronę. W Corelu to jest troszeczkę inaczej realizowane. No a tutaj tak dosyć fajnie. Wycofamy kontrol Z, tak, albo w ogóle, żeby było szybciej, usunę sobie i narysuję jeszcze raz coś, co będzie stanowiło tło tego mojego rysunku. Mhm. No i jeszcze kwestia samych kolorów. Po prawej stronie mamy kolory, które możemy ustawić według kilku wybranych palet. R G B jest, jest, jest H S L, jest C M Y K. Będziemy pracować na C M Y K-u. Przy okazji zauważmy, ja tylko przypominam, że jeżeli chcemy mieć czarny kolor do druku ustawiony, to nie możemy tylko zjechać sobie tymi suwaczkami na dół, ale po prostu trzeba tutaj najlepiej wszystkimi tymi kolorami do stu przesunąć. A my jakiś bardziej pozytywny ustawimy. Jak on będzie później wyglądał, no to zobaczymy. Będę chciał narysować taki domek z piernika, domek z chatki, więc domek to znowu będzie czworokąt. Powiedzmy, że ono właśnie będzie jakiś odcień ciemnego. No i żeby nie był taki kwadratowy, taki smutny, mogę go zamienić na krzywy, ale to inaczej się odbywa właśnie w designerze. Popatrzcie, tutaj u góry mamy convert, konwer-, konwersję do krzywych. Jak kliknę, to, to no już mogę coś z tym zrobić, <laughs> nie tylko przesuwać, ale coś zrobić. Pod warunkiem, że użyję sobie przycisku Node Tool, ewentualnie skrót literowy A i pojawia mi się taka kreseczka. Teraz tą kreseczką mogę zwężać, zmieniać. Po najechaniu na narożnik mam, tak jak w krzywych w Corelu, możliwość modyfikacji. Więc idzie to naprawdę bardzo, bardzo szybko. W tym przypadku oczywiście. No ja sobie taki domek troszeczkę wezmę, powyginam. No, takiego zrobię bardziej, taki bardziej fantazyjny. Domek ma dach i tu skorzystam z tych narzędzi już kształtu gotowych. No, który kąt będzie odpowiadał najbardziej za dach. Zwiększymy.
Pomniejszymy może na razie, niech tak wygląda. I jakiś odcień czerwonego. Dobrze. I znowu sobie zniekształcimy i znowu troszeczkę się tym pobawię, żeby znowuż był taki bardziej fantazyjny. W jedną, w drugą stronę, może jeszcze tutaj. O, tak. No w końcu ma być to domek z piernika. No powiedzmy, że coś takiego. Zobaczcie, że podobnie jak w Corelu mogę coś zrobić z tymi narożnikami. Czyli narożnik może być ostry, może być taki zaokrąglony, albo tak delikatnie zaokrąglony. No i też tymi uchwycikami mogę zmieniać jego kształt. Więc zróbmy, no jaki nam się tam bardziej podoba. Może taki bardziej grzybkowaty. Niech będzie. Albo ostry, no to wtedy będzie tak wyglądał. I też to nie jest złe. Kolor mi nie do końca odpowiada, bardziej taki zrobię ostry. Mam domek, mam daszek. Co by się nam jeszcze przydało? Aha, no ja cały czas pracuję na tej pierwszej warstwie niepotrzebnie. Coś może na drugiej narysujemy, czyli coś, co będzie na przykrywało jak gdyby te, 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 te niższe warstwy. I tutaj dobrze byłoby narysować okienko, które będzie w kolorze białym. Okienko przybliżamy Control i scroll. Okienko musi być też troszeczkę bardziej fantazyjne. Znowu nadajmy mu kształt. O, takie. No i okienko ma jeszcze te, te elementy, które je dzielą. Te będą znowuż w kolorze czarnym. Ok, mam jeden, ten sobie skopiuję tylko kontrol C, kontrol V i obrócimy i przesuniemy. Mamy, mamy. Mhm, tak. No i też weźmiemy, zamienimy na krzywe i też delikatnie zdeformujemy, żeby też to nabrało takiego bardziej, <laughs> wyszedł mi Windows, taki, taki wychodzi powoli Windows, <laughs> no ale to zupełnie niechcący.
Ok. Dobra. Mamy okienko. Mamy okienko. Domek musi mieć y, oczywiście y, komin, ale może ten komin, nie wiem, co tu mamy jeszcze, y, trapezoidalny, a spróbujemy tym trapezem narysować komin. Ok. No i komin też sobie, jak szaleć to szaleć, też sobie go jakoś wykrzywimy. Może tak, może tak. I tu do góry. O, no i jest komin domku Baby Jagi. Domek Baby Jagi gdzieś przydałoby się, żeby stał. No i znowu muszę wejść w tą niższą warstwę i będzie stać na jakiejś łączce. No to teraz niedobrze wygląda. Widać te wszystkie niedoskonałości, dlatego przyciągnę pomiędzy jedną i drugą warstwę. I jeszcze weźmiemy elipsą, zrobimy jakiś dymek, tylko oczywiście dymek musi być ciemny, czy kilka tych dymków, które z domka, bo Baba Jaga tam piecze, nie wiem, te pierniki, czy czeka na Jasi Małgosie, nie wiem. O, tak, mamy, mamy, mamy. Tu można byłoby jakąś drogę dorysować. Droga, a czemu nie tym trapezoidalnym? Droga. Droga powinna być w kolorze jakimś brązowym. Droga powinna być może troszeczkę pochylona. Aha. Mm. Oj, nie tak. Nie tak, bo to jest niepotrzebne. Tak, tylko chciałem wziąć wskaźnik. Droga jest, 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 tylko nie w tym miejscu, w którym sobie życzymy. Muszę to upchnąć, nie tu, nie tu, nie, o, tutaj było dobrze. Tak, tutaj było dobrze. No i tą drogę też przy pomocy konwersji do krzywych delikatnie zniekształcimy, żeby bardziej tak przypominała taką drogę, która może być w rzeczywistości. Brakuje nam drzwi, ale to może już sami sobie dorysujecie drzwi, słonko, chmurki, czy to, co tam chcecie.